Ziemniaki z wodą bryndzaną z książki Dawna kuchnia Górali Gorczańskich, wydana przez Fundację Wolna Republika Ochotnicka. Obieramy ziemniaczki. Kuchnia gorczańska to kuchnia koszerna. Bardzo prosta, ale zarazem też bardzo smaczna. Ziemniaki z wodą bryndzaną to proste danie, które w bardzo szybki sposób możecie przygotować w swojej kuchni. Myjemy ziemniaczki, wszystkie dokładnie. Żeby nam się szybciej ugotowały, podzielimy je na mniejsze części, postaramy się, by były równe. Wtedy każdy ziemniaczek będzie ugotowany we właściwy sposób. Zalewamy wrzątkiem. Potrzebujemy jakieś 2 litry wody. Ziemniaków było 8 na taką zupkę, bo to będzie z tego zupa. Gotujemy do miękkości. Do przepisu potrzebujemy jeszcze cebulę. Dokładnie połowę cebulki. Ja mam taką małą, więc myślę, że jedna cała nie zaszkodzi. Ziemniaki się już gotują. Odkryjemy je, żeby nam za bardzo się nie wygotowały. Na taką zupkę potrzebujemy 8 sztuk ziemniaczków. Jedną cebulkę, w zasadzie pół, my dajemy całą, żeby było troszeczkę bardziej wyraziście. I soli tylko. I żadnych więcej przypraw. Sprawdzamy, czy się już ugotowały. Są idealne. Do ziemniaków z wodą bryndzaną dodajemy oczywiście bryndzy. Do bryndzy, żeby nie była taka sypka i krucha, dodajemy mleczka. Mleczka krowiego, słodkiego. I kruszymy. Rozdrabniamy to dokładnie. Można jeszcze trochę.
I na koniec, jak już zupka będzie gotowa i ziemniaczki będą ugotowane, to taką bryndzę każdemu po łyżeczce na górę, na zupkę. Jak będzie chciał więcej, to dostanie więcej. Taką bryndzę przygotowywano ze starszego sera. Jak nam zostało trochę bunca i już nie mieliśmy ochoty na takiego, woleliśmy świeży, bo przecież już był też, to takiego bunca kruszyliśmy sobie w rękach i do glinianego garnuszka dawaliśmy, zasalaliśmy dokładnie i pod przykryciem, żeby powietrze się nie dostało. I często po tygodniu, po dwóch już taka bryndza była dobra, a przechowywać w ten sposób można było ją nawet miesiącami. Więc jak była potrzebna, można było po taką bryndzę zawsze szybko sięgnąć. Odlewamy ziemniaczki. Zostawiamy tą wodę, ponieważ ta woda z tych ugotowanych ziemniaków jest bardzo ważna w tym przepisie. Ziemniaczki powinny być w kawałeczkach. Można je zawsze sobie pokroić na jakie kawałeczki chcemy. Nasze są już odpowiednie. Obciekną ładnie nam. A wodę wykorzystamy teraz i ugotujemy w niej cebulkę. Do wody po ziemniaczkach dodajemy pokrojoną wcześniej cebulę i gotujemy przez chwilę. Dodajemy soli do smaku. Nakładamy ziemniaczki do miseczki. Teraz na to dajemy bryndzę. Jest tyle. I zalewamy wodą z cebulką. Zupka gotowa. Smacznego! W książce tej znalazło się bardzo dużo dań wegetariańskich i wegańskich, co jest dla nas istotne, ponieważ nie jadamy mięsa od 15 lat, tym bardziej tutaj będziemy mogli znaleźć fajne przepisy dla nas, które będziemy wykorzystywać w naszej kuchni.